Ja pozwolę sobie jednak z wątku czarownic wycofać. Rozumiem, że to takie skojarzenie się gdzieś budzi może po tej debacie o aborcji. No niewątpliwie mamy zderzenie cywilizacji, cywilizacji życia, cywilizacji śmierci, tak trzeba powiedzieć otwarcie. I ten podział jest jedynym podziałem w tym temacie.
A słyszał pan o tym, że kwestia aborcji w ogóle pod obrady Sejmu ma dopiero po wyborach do Parlamentu Europejskiego trafić?
Pani nie słyszałem, ale w ogóle mnie to nie dziwi, właśnie miałem się do tego odnieść. Ten temat po prostu obniża poparcie obecnej ekipie rządzącej. Kiedy się wypuści lewicę, żeby mogła zaprezentować się w pełnej krasie ze swoim stanem świadomości, to to raczej odstrasza wyborców. I jest to przejaw rozsądku obecnej ekipy rządzącej, że robi co może, żeby zadowolić mniejszego koalicjanta, podejmując jakoś tę kwestię, a sprostać trudom utrzymania władzy i poparcia, czyli mówiąc krótko, chować ten temat przed wyborami najgłębiej jak się da i robić slalom.
No ale to miał być najbardziej nośny temat, to miała być ta trampolina do zwycięstwa.
No to w świadomości lewicy może, ale tutaj <laughs> wbrew pozorom trzeba oceniać to jako rozsądną grę premiera Tuska z marszałkiem Hołownią, którzy po prostu dla siebie rozsądzą ten temat po prostu przesuwają, odsuwają. No ale mamy komunikat dla lewicowej strony. My zawsze będziemy tych wątków pro-life bronić. Jesteśmy w tej kadencji również z panią poseł Kariną Bosak, która dzielnie stawała przeciwko tym absurdom lewicowym.
No to było jedno z najmądrzejszych wystąpień sejmowych, trzeba przyznać.
I można liczyć na więcej. Można liczyć na więcej. Natomiast to, czego się spodziewamy po lewicy, to to, że będzie z tym wątkiem wracała. Także na pewno, no póki my jesteśmy w Sejmie, to póty ten wątek będzie pilnowany.